Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Fajowe Czołgi Premium. W tym odcinku zagram i kilka słów powiem na temat czołgu radzieckiego niszczyciela czołgów ISU-122S. Mój nowy czołg premium 66. Wchodzę sobie dzisiaj na stronę World of Tanks EU. Informacja, oferta specjalna, operacja Bagration. I tutaj jest informacja o tym, że od jutra od godziny 7:30 do wtorku do godziny 7 możemy kupić czołgi radzieckie i niemieckie o 30% taniej od 6 do 7 tieru, gwiazdki razy 3 oraz szkolenie załóg 50%. Tu mamy też ciekawe misje dla tych czołgów od 4 tieru niemieckich i radzieckich. Możemy bardzo szybko wyszkolić doświadczenie dla załogi, czyli prawie w każdej bitwie mamy o 50% więcej. No i na dole zauważyłem, że jest oferta specjalna również w sklepie, czyli można kupić za niecałe 30 euro czołg radziecki, niszczyciel czołgów radziecki 7 tieru ISU-122S, plus miejsce w garażu, plus 2550 golda oraz 3 dni premium. No więc tak, żebyście coś tam też wiedzieli na temat tego czołgu, to zaraz zagram pierwszą swoją bitewkę, no i spróbuję też kilka słów na temat tego niszczyciela czołgów powiedzieć. A więc dawno nie grałem Su-152, ale wychodzi na to, że ISU-122S tak naprawdę to jest bardzo podobny niszczyciel czołgu do radzieckiego 7 tieru Su-152. Zaraz zerkniemy, czyli Su-152 i działo, tu sobie przesunę, silnik ma 600 koni, a sprawdźmy, porównajmy to do ISU-122S, czyli wytrzymałość taka sama, waga delikatnie cięższy jest ISU-122S, moc silnika 600 koni tak samo, prędkość obrotu, tutaj to jest chyba prędkość bez dobrych gąsienic, więc ciężko mi teraz powiedzieć. Tu mamy 27, pancerz kadłuba 75 ma Su, 60 po bokach oraz 60 z tyłu. Tu mamy 90, 90 i 60, czyli więcej. No i jeżeli chodzi o działo, zasięg widzenia 330, tu mamy 350, czyli więcej jest w ISU 122S. Działo. Jeżeli chodzi o działo, zerkamy. Najlepsze działo w Su 152 jest identycznie takie samo jak działo ISU-122S, czyli bardzo dobra szybkoszczelność, penetracja 175 na goldzie, 217, Uszkodzenia 390, celność 0,41 oraz czas celowania 2,9 sekundy. Ponad 2,5 tony ważące działo. Jeżeli porównać z ISU-122S do innego siódmotierowego radzieckiego niszczyciela, czyli do Su-122-44, tutaj widać, że Su ma mniejszą wytrzymałość, silnik 500 koni, a nie 600, ale jest szybszy, ma niesamowitą prędkość obrotu, czyli mobilniejszy niszczyciel czołgu. Jeżeli chodzi o pancerz, jest tak samo, czyli 90, ale oczywiście zobaczcie na ten kąt, czyli Su-122-44 zdecydowanie pancerz z przodu ma lepszy. Ja tak tylko to Wam pokażę na przykładzie tank inspektorze, czyli to jest ISU-122S. No i tutaj mamy w zasadzie wielki weak spot po lewej stronie działa, czyli niecałe 100 pancerza. Tu między gąsienicami to jest 110, 112, czyli do 120. Naprawdę z przodu bardzo mięciutki czołg. Oczywiście jeżeli trafimy w jarzmo, no to co innego. A jeżeli chodzi o... Gdzie on jest? Tutaj. Su-122-44, no to pancerz też 90 z przodu, ale patrzcie się, no tutaj 150, 160, no i wiele rykoszetów taki skontowany pancerz może zrobić. Dobra, ale wracamy do ISU 122S. Aha, jeszcze jedna rzecz. Wiadomo, Su-122-44 zawsze wszyscy mówią świetna szybkoszczelność, ale wyobraźcie sobie, że ISU-122S ma jeszcze lepszą szybkoszczelność, ale celność i czas celowania takie samo. Czyli jak widać 6,11 sekundy pokazuje mi tutaj, że bieżący czas przeładowania, a Su-122-44 ma 6,6 sekundy. Czyli tak to wygląda. Bardziej mułowaty niż Su-122-44, ale za to z lepszą szybkoszczelnością oraz z lepszym zasięgiem widzenia. Zobaczmy, co na ten temat pisze Wargaming. Ciężkie działo ofensywne ISU-122S zbudowane na bazie czołgu IS było skuteczną bronią zarówno przeciwko niemieckim czołgom, ciężkim czołgom, jak i fortyfikacjom. Prototyp zbudowano w czelabińskiej fabryce Kirowa w kwietniu 1944 roku. Został wcielony do służby w sierpniu tego samego roku. W latach 44-45 wyprodukowano 675 egzemplarzy. Oczywiście załogę ten czołg już dostał z z towarzyszami broni na 100%, tak samo jak IS-2, ale po co mam szkolić tam załogę, jak mogę sobie przenieść z innego niszczyciela czołgu. Akurat przeniosłem z obiekta 268, nie 3,5 perkową załogę. Dobra, to co? Przyszedł czas na pierwszą bitwę w moim wykonaniu. Aha, to może jeszcze, jak już go tak kupiłem, to wezmę przynajmniej na lato mu jakiś tam, o, takie zielone ładne mu kupię. No i przejadę się. Oczywiście pierwsza bitwa to rzuci mnie na topkę, więc tutaj o goldzie nawet nie będzie mowy. No i tak mnie rzuciło, bez artylerii, fajnie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Szkoda, że nie w jakieś miasto. Chciałbym wypróbować po prostu, jakby podjechał do mnie jakiś ciężki czołg i co 6 sekund tu, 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 po 400. Okej. No nic, ja przejadę się na razie gdzieś w okolicach G6. No i tam spróbuję coś postrzelać. Obniżenie działa 6 stopni, czyli nie za dużo. Tak samo po bokach też nie za dużo. Ale nawet się tutaj w miarę szybko rozpędza. 6,10 sekund przeładowanie, no coś niesamowitego. Tutaj poczekam, może wyświetlą jakiegoś lighta. Tak jest, 322 trafione, ale zostałem zauważony, więc próbuję troszkę... No, na pewno próbuję zniknąć. Dobra. Znikłem, więc teraz jadę do góry. Tam mamy czołgi ciężkie. Czekamy, aż coś wychyli się. Dobra, muszę skierować teraz działo na drugą stronę. Jak widać, miasto zostało zaatakowane. Okay.
No, tak sobie ustrzeliłem jednego. No i tu mamy ciężkie czołgi. Na razie tylko 300 obrażeń, to wstyd. No nic, chciałbym do tego ARL-a się przejechać. TOG 2. Dobra, lecimy do TOGA 2. No niestety na razie przegrywamy. Ale już wygrywamy. Czekam na tego ARL-a. O, Cheeto. I mamy ERL-ka. Dobra, jadę po tego ARL-a. <laughs> No i końcówka, ostatnie czołgi. W mieście mamy V-kę, tu mamy E25. To pojadę po tego E25. Zjadę.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Есть пробитие.
Dobra, jeszcze fałeczka przez most. No i po meczu. Jak widać, co 6 sekund, no coś niesamowitego. Oczywiście wszyscy gracze, co grali na SU-152, to wiedzą, co to jest za działo 122 mm. No już mu nic nie zrobię. Został podpalony i zniszczony. Okej, no takie nic, tylko 2708, nic ciekawego. I wyniczek, medal drugiej klasy. Zarobek zobaczmy. 53 tysiące, czyli nawet jak na 2000 obrażeń. Czyli 7 strzałów, 7 celnych i ponad 2100 obrażeń. I zarobione 53 tysiące. Wszystko w 5 minut, czyli szybciutko. No czołg w zasadzie ciekawy, ale tak naprawdę jednak to nie jest SU-122-44, czyli całkiem co innego. Obrót po prostu o wiele lepszy, prędkość obrotu. A tutaj mamy czołg premium za ponad 120 zł, który tak naprawdę jest bardzo podobny do SU-152. Jeżeli ktoś ma kasę, to oczywiście niech robi co chce z tą kasą, ale moim zdaniem lepiej chyba sobie kupić do garażu siódmotierowy czołg SU-152 niż kupować za taką kasę ten czołg. Myślę, że zdecydowanie lepiej do zabawy kupić sobie SU-122-44. Oczywiście matchmaking tutaj mamy do czołgów 9 tieru. Więc jak się będzie zachowywał ten czołg na 9 tierach, no to ciężko mi powiedzieć. No to tyle, dziękuję za uwagę i do zobaczenia, trzymajcie się, na razie.